Witam wszystkich widzów Tajemitów. Dzisiejszy odcinek stanowi dopełnienie trzyodcinkowego cyklu. Tak więc wracamy do Kurdów i Kurdystanu. Kurdyjski uczony Mehrdad Izady również postrzega szczątki drapieżnych ptaków z jaskini Shanidar jako dowód kultury szamańskiej, której pamięć wpłynęła na rozwój wiedzy o aniołach. Kurdystan jest domem dla trzech całkowicie rdzennych kultów oddających cześć aniołom. Najbardziej znanym i zagadkowym z nich są Jazydzi z irackiego Kurdystanu. Ich wierzenia skupiają się wokół najwyższej istoty o imieniu Melek Taus, anioła pawia, czczonego pod postacią dziwnej ikony ptaka znanej jako Sanjaq. Posągi te umieszczone na metalowej kolumnie przypominającej świecznik są zwykle wykonane z miedzi lub mosiądzu. Bardziej ciekawe jest to, że najstarsze znane sanjaki najwyraźniej wcale nie są pawiami. Zamiast tego przedstawiają bulwiaste ptasie ciało i głowę z haczykowatym nosem. Izady zasugerował, że bożki Sanjaq są raczej przedstawieniami drapieżnych ptaków, takich jak te najwyraźniej czczone przez szamanów Shanidar, innymi słowy sępa, orła lub dropa. Wszystko to była dobra wiadomość, ponieważ pomogła potwierdzić ideę zaawansowanej kultury istniejącej w górach Kurdystanu w momencie rozpoczęcia rewolucji neolitycznej. Jeśli to właśnie ci szamani, sępy, przekazali tę wyższą wiedzę stopniowo rozwijającym się społecznościom rolniczym u podnóża wzgórz, to być może rzeczywiście byli oni prawdą kryjącą się za mitem o strażnikach, którzy przekazali ludzkości niebiańskie nauki. Jednakże nie było żadnego opisu tych szamanów poza wyglądem ich ceremonialnych szat. Czy w jakikolwiek sposób przypominali wysokie osobniki o białej skórze, o lśniących obliczach i twarzach przypominających żmije, o których mowa w literaturze henochiańskiej i z nadmorza Martwego? Czy mogą istnieć także dowody archeologiczne na istnienie rasy noszącej przynajmniej niektóre z tych charakterystycznych cech? Rzeczywiście istnieje, gdyż w miejscu zwanym Jarmo, które wychodzi nad rzekę Mały Zab w irackim Kurdystanie, archeolodzy odkryli dowody na istnienie zaawansowanej społeczności protoneolitycznej, która kwitła od około sześciu tysięcy siedmiuset pięćdziesięciu lat przed naszą erą aż do dwóch tysięcy lat. W istocie najstarsze znane przykłady prymitywnej metalurgii znaleziono właśnie w Jarmo. Bardziej interesująca jest wiedza, że ci ludzie mieli talent do tworzenia małych rzeźbionych obrazów w lekko wypalonej glinie. Od najwcześniejszych poziomów zawodowych odkryto dosłownie tysiące tych figurek. Większość z nich przedstawia zwierzęta i ptaki. Niektóre przedstawiają typowo ludzkie głowy, inne przedstawiają postać kobiecą, prawdopodobnie przedstawiającą boginię matkę.
Wyglądało niemal to tak, jakby społeczność Jarmo lubiła rejestrować obrazy otaczającego ich świata w podobny sposób, w jaki robimy dzisiaj zdjęcia. Jeśli jednak tak było, to jak wytłumaczyć obecność wśród tych małych figurek kilku antropomorficznych głów o wydłużonych twarzach, wąskich oczach i wyraźnych rysach jaszczurki, a właściwie wężowych rysach? Te figurki są praktycznie nieludzkie z wyglądu i mają więcej wspólnego z kosmitami o wyłupiastych oczach niż abstrakcyjnymi postaciami ludzkimi. Każdemu, kto zobaczy zdjęcia tych głów Jarmo, przebiegnie dreszcz po plecach, gdyż z pewnością są to przykłady wykazujące uderzające podobieństwa do opisu obserwatorów w literaturze henochiańskiej z nad Morza Martwego. Czy było zatem możliwe, że neolityczni mieszkańcy Jarmo przedstawiali w częściowo abstrakcyjnej formie przypominające żmije twarze wysokich nieznajomych w płaszczach z piór, którzy składali im nieproszone wizyty? Czy to ci obcy wyposażyli społeczności takie jak ta w Jarmo w wiedzę o metalurgii i podstawowe prawa rolnictwa? Możemy jedynie spekulować, ale warto zaznaczyć, że obsydianowe narzędzia znalezione w Jarmo zostały wykonane z surowca pozyskanego z bazy Nemrut Dag nad jeziorem Van. Czy obserwatorzy zatem handlowali obsydianem? Czy te doskonale wykonane narzędzia mogą być oznaką ich obecności wśród innych podobnych społeczności Kurdystanu? Około pięć i pół tysiąca lat przed naszą erą mieszkańcy Pogórza Kurdyjskiego zaczęli masowo schodzić na równiny Mezopotamii. Mniej więcej w tym dniu założono Eridu, biblijne Erech, pierwsze miasto żyznego półksiężyca z własnym kompleksem świątynnym obejmującym podziemny basen rytualny. Około pięciu tysięcy lat przed naszą erą na północne równiny Mezopotamii przybyła nowa kultura, znana dziś jako Ubaid od Tell al-'Ubaid, miejsca kopca, gdzie ich obecność po raz pierwszy wykryto podczas wykopalisk prowadzonych przez wybitnego bliskowschodniego archeologa Sir Leonarda Wooleya w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Archeolodzy z grupy Wooleya odkryli niepowtarzalny styl artystyczny i praktyki pogrzebowe, w tym zwyczaj umieszczania w grobach zmarłych bardzo dziwnych antropomorficznych figurek. Posążki przedstawiały mężczyzn lub kobiety, chociaż głównie kobiety, o szczupłych, proporcjonalnych, nagich ciałach, szerokich ramionach i dziwnych gadzich głowach, które uczeni ogólnie określają jako podobne do jaszczurek. Mają długie, zwężające się twarze przypominające pyski z szerokimi szczelinami na oczy, zwykle eliptyczne, ściśnięte kulki gliny, tworząc tak zwane oczy ziarna kawy i gruby, ciemny pióropusz bitumu na głowach, który reprezentuje zwój wyprostowanych włosów. Podobnie zwoje uformowane z gliny pojawiają się na niektórych głowach znalezionych w Jarmo.
Wszystkie statuetki przedstawiają kobiece włosy łonowe lub męskie genitalia. Każda figurka Ubajda ma swoją własną, niepowtarzalną pozę. Zdecydowanie najdziwniejszy i najbardziej fascynujący obraz nagiej kobiety jest taki, który pokazuje, jak trzyma dziecko przy lewej piersi. Lewa ręka niemowlęcia przylega do piersi i nie ma wątpliwości, że ssie mleko. To bardzo wzruszający obraz, choć ma jedną mrożącą krew w żyłach cechę. Dziecko ma długie, skośne oczy i gadzią głowę. Jest to niezwykle istotne, ponieważ sugeruje, że dziecko było postrzegane jako dziecko, które urodziło się z tymi cechami. Innymi słowy, podobne do jaszczurek głowy figurek nie są maskami ani symbolicznymi formami zwierzęcymi, ale abstrakcyjnymi obrazami rzeczywistej rasy, która według mieszkańców Ubaid posiadała gadzie cechy. W przeszłości te podobne do jaszczurek figurki były identyfikowane przez uczonych jako przedstawienia bogini matki, co jest całkowicie błędnym założeniem, ponieważ niektóre z nich to oczywiście mężczyźni, podczas gdy teoretycy starożytnych astronautów, tacy jak Erich von Däniken, uznali za stosowne zidentyfikować je jako obrazy obcych istot. Jednak wielu naukowców jest zdania, że w obu wyjaśnieniach próbuje się umieścić gliniane figurki w popularnych ramach, które nie są wystarczające do wyjaśnienia ich pełnej symboliki. Co więcej, ponieważ większość znalezionych egzemplarzy wydobyto z grobów, gdzie często stanowiły one jedyny przedmiot mający jakiekolwiek znaczenie, Sir Leonard Woolley doszedł do wniosku, że przedstawiają one bóstwa chtoniczne, czyli mieszkańców podziemia złączonych w jakiś sposób z obrzędami martwych. Oprócz tego wydaje się wysoce nieprawdopodobne, że przedstawiają one osobniki o twarzy jaszczurki, ponieważ nie wiadomo, czy jaszczurki zajmowały jakieś szczególne miejsce w mitologii Bliskiego Wschodu. O wiele bardziej prawdopodobne jest, że głowy są głowami węży, o których wiadomo, że są kojarzone z sumeryjskimi bóstwami podziemnymi, takimi jak Ningishida, władca dobrego drzewa. Ponieważ głowy figurek Ubaid wydają się być stylizowane na znacznie wcześniejsze egzemplarze znalezione w Jarmo, kurdyjskich górach, czy były to wysoce abstrakcyjne przedstawienia obserwatorów o twarzach żmij? Fakt, że figurki te odnajdywano szczególnie w miejscach pochówków, sugeruje, że były one powiązane z pewnymi przesądnymi praktykami obejmującymi obrzędy związane ze zmarłymi. Co Ubajdowie chcieli osiągnąć, umieszczając tak dziwne obrazy obok swoich zmarłych krewnych? Czy próbowali zapewnić duszy bezpieczne przejście do następnego świata, czy też próbowali chronić zwłoki po pochówku? W późniejszej tradycji babilońskiej istniała prawdziwa obawa, że jeśli zmarli nie zostaną pochowani we właściwy sposób, ich dusze zostaną zabrane do podziemi i staną się krwiopijnymi Edimmu.
Czy tego właśnie obawiali się Ubajdowie, że ich zmarli zostaną zamienieni w wampiry, jeśli obserwatorzy o żmijowych twarzach nie zostaną uspokojeni w należyty sposób? Czy obejmowało to pochówek figurek noszących abstrakcyjne cechy związane z ich zniekształconą pamięcią o upadłej rasie? Chociaż w Mezopotamii nie można dzisiaj znaleźć żadnego śladu jakiejkolwiek domeny podziemnej na Bliskim Wschodzie, istnieją chtoniczne cytadele sięgające skrajnej starożytności. Na przykład pod równinami Kapadocji we wschodniej Turcji znajduje się aż trzydzieści sześć podziemnych miast, z których najbardziej znane to Derinkuyu, które według szacunków liczy około dwudziestu tysięcy mieszkańców. Miasta, które dotychczas zbadano, penetrują w dół na odległość do ćwierć mili. Mają ulice, złożone systemy tuneli, pomieszczenia mieszkalne oraz pomieszczenia i obszary wspólne. Każdy z nich można odizolować od świata zewnętrznego, wsuwając na miejsce ogromne okrągłe drzwi, podczas gdy na powierzchni jedynym widocznym znakiem ich obecności są pionowe megalityczne kamienie oznaczające położenie głębokich studni, które podwajają się jako szyby powietrzne prowadzące na różne poziomy podziemnych miast. Nikt nie wie, kto zbudował te domeny podziemnego świata. Mają co najmniej cztery tysiące lat, choć wstępne dowody sugerują, że zostały zbudowane już dziewięć tysięcy lat przed naszą erą, kiedy ostatni impuls epoki lodowcowej miał sprowadzić na Bliski Wschód warunki w stylu arktycznym. W tym samym czasie z czynnych wulkanów tryskały ogniste deszcze, a kiedy epoka lodowcowa w końcu ustąpiła, powodzie porównywalne z potopem biblijnym siały spustoszenie na nisko położonych obszarach. Co więcej, mit perski podaje, że przodkowie rasy irańskiej uciekli przed długą, pełną śniegu i lodu zimą, budując war, słowo oznaczające podziemne miasto. Co ciekawe, słowo arka w języku perskim oznacza miasto. Pamięć o takich podziemnych światach prawdopodobnie również leżała u podstaw judeo-chrześcijańskiej wiary w gehennę i piekło, ognistą krainę, do której wrzucono upadłych aniołów w ramach kary za ich ingerencję w sprawy ludzkości. W tym samym sąsiedztwie co podziemne miasta Kapadocji znajduje się wirtualny krajobraz księżycowy złożony z tysięcy ogromnych stożków skalnych kształtowanych przez gwałtowne wiatry przez wiele, wiele tysięcy lat. Lokalna tradycja nazywa je Peri Bakalari, kominami ogniowymi Peri, pięknymi upadłymi aniołami z rodziny Iblisa, arabsko-perskiej formy szatana. Dziś mówi się, że te czarodziejskie kominy, jak niewłaściwie nazywa się je w języku angielskim, są nawiedzane przez dżiny, widmowych krewnych aniołów, którzy również żyli niegdyś w niebie przed ich upadkiem.
Wiele z tych czarnych kominów było zamieszkałych już w czasach wczesnego chrześcijaństwa, a od szóstego wieku wiele z nich zostało faktycznie przekształconych w kościoły rupestralne lub troglodyckie. Najstarsze zawierają wiele fascynujących obrazów wykraczających poza przyjętą ikonografię wczesnego kościoła. Należą do nich powtarzające się projekty geometryczne, a w jednym przypadku stylizowany człowiek-ptak, który może dobrze odzwierciedlać styl artystyczny znaleziony w ośmiotysięcznoletnich kapliczkach sępów w Çatalhöyük. Nie można przeoczyć bliskości zarówno tej wyjątkowej sztuki chrześcijańskiej, jak i miejsca Çatalhöyük do podziemnych miast. Pamiętać też należy, że w historii zejścia Isztar do podziemi bogini spotyka istoty podobne do ptaków, pokrytych piórami, które od dawnych dni rządziły ziemią. Czy to możliwe zatem, że mieszkańcy podziemnych miast rzeczywiście byli prekursami tych, którzy zbudowali podpowierzchniową cytadelę Çatalhöyük? Czy mogli być powiązani z szamańską kulturą obserwatorów z wyżyn kurdyjskich, które leżały w pewnej odległości na wschód od Kapadocji? Jeśli tak, to skąd mogły powstać te dziwne kultury szamańskie? Czy po prostu rozwinęły się w Turcji i Kurdystanie wkrótce po zakończeniu ostatniej epoki lodowcowej, czy może ich pierwotni przodkowie wyemigrowali z jakiegoś obcego kraju? Kulty aniołów w Kurdystanie postrzegają siebie jedynie jako potomków patriarchy Noego, zbawiciela ludzkości, którego bezpośrednia rodzina osiedliła się na ich ziemi. Dla kontrastu kurdyjscy Żydzi przechowują bardzo ciekawą historię dotyczącą pochodzenia ich gojowskich sąsiadów, których nazywają dziećmi dżina. Mówią, że dawno, dawno temu król Salomon nakazał pięciuset dżinom znaleźć mu pięćset najpiękniejszych dziewic świata. Mieli wrócić dopiero, gdy wszyscy do ostatniego będą w posiadaniu owych przecudnych dziewic. Dżin rozpoczął swoje ogromne zadanie, udając się do Europy w poszukiwaniu dziewic. W końcu po zebraniu właściwej liczby dżin miał już wrócić do Jerozolimy, gdy dowiedział się, że Salomon zmarł. Mając dylemat, dżin nie wiedział, co zrobić. Czy powinni zwrócić dziewczętom ich prawowite domy w Europie, czy też powinni z nimi pozostać. Ponieważ młode dziewice znalazły łaskę w oczach dżinów, dżiny przyjęły je do siebie za żony i spłodzili wiele pięknych dzieci, a te dzieci urodziły więcej dzieci i w ten sposób powstał naród Kurdów.
Dzieci dżinów. W innej wersji tej samej historii Salomon wysyła sto dżinów, aby przyprowadziło mu sto najpiękniejszych dziewic świata do jego osobistego haremu. Osiągnąwszy ten limit, Salomon umiera, a sto dżinów postanawia osiedlić się z dziewicami wśród niedostępnych gór Kurdystanu. Potomstwo z tych małżeństw daje początek rasie kurdyjskiej, którzy w swojej nieuchwytności przypominają swoich przodków dżinów, a swoją urodą swoje starożytne prababcie. Choć legendy te mogą wydawać się bezsensowne, próbują wyjaśnić niewytłumaczalne obce cechy niektórych społeczności kurdyjskich i wskazać na ich pochodzenie w biblijnym Królestwie Salomona, czyli współczesnym Izraelu. Mandejczycy z Dolnego Iraku bardziej szczegółowo określają pochodzenie swojej rasy, chociaż mówi się, że ich bezpośredni przodkowie pochodzili z mitycznego miejsca znanego jako Góra Madaj w irańskim Kurdystanie, wcześniej ich najdalsi przodkowie najwyraźniej pochodzili z Egiptu. Choć może się to wydawać jedynie fantazją ze strony Mandejczyków, faktem jest, że ich język zawiera różne słowa, które niewątpliwie mają pochodzenie starożytnego Egiptu. Co ważniejsze, wierzą, że po śmierci dusza leci na północ, to jest w stronę gór Kurdystanu, gdzie wchodzi do mitycznego obszaru znanego jako Matarata, miejsce sądu. To bardzo dziwne i tajemnicze miejsce, w którym można znaleźć inteligentne sieci labiryntów i strażnic. Co bardzo ciekawe, termin neter może być używany jako rzeczownik w niektórych językach Bliskiego Wschodu i oznacza obserwatorów, co jest samym imieniem pierwszych aniołów podanych w literaturze henochiańskiej i znad Morza Martwego. Podczas gdy w starożytnym języku egipskim to samo słowo jest używane do określenia pól boskich istot, które żyły w złotym wieku znanym jako Zeptepi, pierwszy czas. Czy to możliwe, że obserwatorzy Kurdystanu byli potomkami podziemnych bogów Egiptu? Chociaż wiadomo, że eksplozja neolityczna rozpoczęła się w górach Kurdystanu około osiem i pół tysiąca lat przed naszą erą, nie była to geneza wczesnego rolnictwa, udomowienia zwierząt, produkcji precyzyjnych narzędzi i zorganizowanego stylu życia społeczności. Istnieją mocne dowody na to, że wszystkie one były obecne w różnych miejscach wzdłuż Nilu, w południowym Egipcie i północnym Sudanie już dwanaście i pół tysiąca lat przed naszą erą.
Te zaawansowane społeczności rozwijały się w stałym tempie aż do roku dziesięć tysięcy pięćset przed naszą erą, kiedy to nagle, bez wyraźnego powodu, zaprzestano uprawy i zaprzestano w ogóle rolnictwa. Uczeni wiążą to całkowite zaprzestanie wyrafinowanego rolniczego stylu życia wśród ludów neolitycznych z niezwykle wysokimi powodziami na Nilu, które miały miejsce w tej epoce. Jednak istnieje grono naukowe, które domniema, że za tym niezwykłym zwrotem owych społeczności kryje się coś więcej. Wydawało się prawie, że ci, którzy uczyli ludy Nilotów podstaw rolniczego stylu życia, nagle odeszli ze sceny, pozostawiając swoich posłusznych uczniów, aby powrócili do prymitywnego trybu życia łowiecko-zbierackiego, bardziej znanego z danej epoki. Warto zatem zauważyć, że po jego pozornym zniknięciu z Egiptu około dziesięć tysięcy pięćset lat przed naszą erą, rolnictwo nie pojawiło się ponownie, dopóki nie rozkwitło w Kurdystanie całe tysiąc pięćset lat później. Czy jest zatem możliwe, że nauczyciele społeczności nilockich opuścili Egipt i udali się do Kurdystanu pomiędzy dziesięcioma i pół tysiąca lat przed naszą erą, a dziewięciotysięcznym rokiem przed naszą erą? Kim dokładnie byli ci hipotetyczni agronomowie i co sprawiło, że opuścili uprawiane stepy paleolitycznego Egiptu i udali się na nowe pastwiska? Co ważniejsze, czy byli to przodkowie obserwatorów, ludzkich aniołów tradycji enochiańskiej i Morza Martwego?